Z Jasnej Góry grzmi o planach pozbawienia nas suwerenności i postępującej laicyzacji. Otwarcie prosi o pomoc w kampanii wyborczej, co budzi stanowczy sprzeciw opozycji. Wspólny taniec ojca Rydzyka, ministrów i posłów PiSu jedynie ich śmieszy. Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Dla milionów katolików w Polsce Jasna Góra przez wieki była najważniejszym sanktuarium.
Jasna Góra przestała być symbolem polskiego katolicyzmu, stała się symbolem pewnych frakcji w polskim kościele i na polskiej scenie politycznej, które sobie ten symbol zajęły tylko dla siebie, zmonopolizowały.
Jasną Górę szczególnie upodobał sobie PiS, pojawiając się co roku na uroczystościach ojca Tadeusza Rydzyka. To tu teraz przed wyborami politycy władzy postanowili zorganizować agitację wyborczą na ołtarzu.
Od naprawdę bardzo dawna nie było takiego momentu, w którym tak jawnie formułowane są plany pozbawienia nas suwerenności.
To taka sama diagnoza, którą prezentuje założyciel Radia Maryja, biznesmen i duchowny.
Unia Europejska już czyha, żeby nas wchłonąć. Ta niemiecka Unia Europejska, przecież to jest niemiecka. Ja nie uprawiam żadnej polityki, to gołym okiem widać. Karabinami nas nie załatwili, obozami nas nie załatwili. To ojro, jak oni mówią, czyli euro.
Wsparcie dla PiS jest jednoznaczne. W trakcie uroczystej mszy metropolita krakowski również mówił językiem PiSu o zagrożeniach
Do tych wszystkich, którzy chcą zgwałcić naszą wolność i suwerenność.
i atakującym Zachód i wspólnotę europejską.
Takiej Europy, jaka ona jest, chorej, zagubionej, pozbawionej przyszłości.
Z mównic kościelnych przez arcybiskupa poparcie PiSu, to na pewno przeszkadza w nominacji kardynalskiej.
Arcybiskup jednej z najstarszych metropolii w Polsce właśnie znów nie został kardynałem. Papież powołał arcybiskupa z Łodzi Grzegorza Rysia.
Papież Franciszek mianuje kardynałami ludzi podobnych do siebie bądź wręcz identycznych.
Biskup w stylu Franciszka.
Z wyboru papieża cieszy się episkopat i nie dostrzega w braku nominacji dla metropolity krakowskiego żadnego sygnału.
Nominacje papieskie za tego pontyfikatu są troszeczkę według innych kluczy prawdopodobnie przyznawane niż kiedyś. Nie ma już tradycyjnych archidiecezji czy diecezji.
Zaangażowanie metropolity po jednej politycznie stronie jest faktem.
Od biskupa się w Kościele katolickim oczekuje, że on jest zwolennikiem jedności, a nie polaryzacji.
Metropolita był obecny na Jasnej Górze, gdzie Jarosław Kaczyński prowadził agitację wyborczą. Episkopat nie zamierza reagować?
Wszystko, co episkopat miał w tej kwestii, zostało wyrażone bardzo jasno zarówno w stanowisku Rady Stałej przed wyborami zbliżającymi się, jak również w komunikacie po ostatnim zebraniu plenarnym.
Zachęcając do udziału w wyborach, episkopat wyraźnie zaznaczył potrzebę dystansu Kościoła wobec partii politycznych. Było to w maju i jak dotąd nie widać, żeby ktoś posłuchał.
Nie byłoby pewnie tego.
Rząd pieniędzmi spółek Skarbu Państwa wręcza prezenty ojcu Rydzykowi.
Gdzie tu rozdział Kościoła i państwa?
Kościół jest absolutnie, całkowicie, bezwzględnie rozdzielony od instytucji państwowych i tak pozostanie.
Paulini z Jasnej Góry pozwalają na propagandowe przemówienia władzy na ołtarzu.
Nie można oddać władzy tym, którzy chcą nas z tej drogi zawrócić.
Kościół w służbie PiS, PiS w służbie Kościoła.
Stawianie znaku równości pomiędzy PiS-em a Kościołem szkodzi naprawdę bardzo Kościołowi.
PiS, zmieniając kodeks wyborczy i ustanawiając lokale w małych miejscowościach, liczy na to, że proboszczowie pomogą im wygrać wybory. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.